Wdowiec zemdlał na eleganckim przyjęciu, a pielęgniarka, która go uratowała, odkryła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. „Nie odchodź, tato, błagam, nie zostawiaj mnie!” krzyczała jego córka. Jej drżący głos przerwał ciszę, jaka zapadła wśród zebranych gości. To, co wydarzyło się zaraz potem, odebrało mowę wszystkim obecnym. Zasubskrybuj nasz kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Tomasz Nowicki miał 38 lat i twarz, która jeszcze niedawno uchodziła za pewną siebie, dziś jednak nosiła ślady znużenia, jakby ostatnie miesiące przeorały ją bardziej niż całe poprzednie życie. Stał pośrodku sali, otoczony przez rozmowy, śmiech, dźwięki fortepianu, które brzmiały jak echo z innego świata. W dłoni trzymał małą, ciepłą rączkę swojej córki, Zuzi. Miała na sobie nieco za krótką, błękitną sukienkę, która pamiętała jeszcze czułość Marii. Maria. Minęły 3 lata, od kiedy odeszła, a Tomasz nie znalazł w sobie siły, by wyrzucić z szafy cokolwiek, co należało do niej. Nie potrafił też powiedzieć Zuzi, że z tej sukienki już dawno wyrosła. Pozwolił jej ją założyć, bo widział w jej oczach ten sam błysk, który widywał, gdy Maria czesała jej włosy przed wyjściem na spacer. Tomasz był głodny, fizycznie, ale przede wszystkim emocjonalnie. Od rana nie miał czasu nawet na kawę, wciągnięty w ostatnie poprawki do projektu nowego biurowca. Wszyscy mówili o jego genialności, o tym, jak przekształca przestrzeń w coś więcej niż mury. Ale jego własne życie nie miało już formy. Wszystko się zawaliło tamtego dnia, kiedy Maria nie wróciła. Zuzia patrzyła na niego z niepokojem. Jej dłoń zadrżała lekko. „Tato, wszystko dobrze?” Zapytała cicho, jakby nie chciała zakłócać uroczystości wokół. Tomasz przywołał na twarz uśmiech, który nie sięgał jego oczu. „Tak, kochanie, tylko trochę zmęczony.” Ale to zmęczenie było jak cień, który zsunął się na jego pierś, ściskając ją coraz mocniej. Poczuł zawroty głowy. Oddech stał się płytki, jakby powietrze przestało do niego docierać. Zrobił krok w stronę stołu z wodą, ale świat zaczął się obracać. Upadł na kolana z głuchym dźwiękiem, a jego wzrok stężał na marmurowej posadzce. Zuzia krzyknęła. Dźwięk jej głosu rozdarł salę jak błyskawica. Rzuciła się do ojca, próbując go utrzymać. „Tato, nie odchodź, błagam, nie zostawiaj mnie!” szlochała, tuląc się do jego ramienia. Wśród poruszenia gości w tłumie ruszyła postać o pewnym, szybkim kroku. Kobieta w białym fartuchu, z włosami związanymi w ciasny kok, torowała sobie drogę. To była Aleksandra Kowalczyk. Miała 35 lat i nosiła w sobie spokój, który nie przychodzi z podręczników medycyny, ale z przeżytej straty.
Proszę się nie ruszać, panie Tomaszu, powiedziała stanowczo, kładąc mu dłoń na szyi. Sprawdzam tętno. Spojrzał na nią nieprzytomnym wzrokiem. Co się stało? Wychrypiał. Wyczerpanie, brak jedzenia, stres. Organizm się poddał. Jestem pielęgniarką. Proszę skupić się na moim głosie. Zuzia patrzyła na nią, cała trzęsąc się od płaczu. Jej oczy były czerwone, ale jednocześnie pełne nadziei, której nikt inny już nie potrafił jej dać. Proszę, uratuj go. Nie mam już mamy. Nie chcę zostać sama. Aleksandra zamarła na sekundę. Gdy usłyszała te słowa, w jej wnętrzu coś się odezwało. Ból, którego nie chciała dotykać. Pamięć o samochodowym wypadku, po którym została z pustką w łóżku i kubku po kawie, którego nikt już nie używał. Zasunęła się między dzieckiem a tłumem, siadając obok Tomasza. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Obiecuję ci, Zuzia, nie pozwolę, żebyś została sama. Zrobię wszystko, co trzeba. W drzwiach pojawił się ochroniarz z noszami. Aleksandra podniosła się i zwróciła do nich krótko. Nie, nie na noszach. Pomóżcie mu wstać. Potrzebuje ciepła i szpitala, nie paniki. Koc i ostrożnie. Tomasz próbował się podnieść, ale kolana odmówiły mu posłuszeństwa. Ramiona mężczyzn chwyciły go w odpowiednim momencie. Goście zamilkli, robiąc miejsce. Z tyłu sali Helena Nowicka, matka Marii, obserwowała całe zajście z marsowym wyrazem twarzy. Kobieta o ostrym spojrzeniu, która nigdy nie wybaczyła Tomaszowi, że pozwolił Marii odejść. Teraz patrzyła na Aleksandrę, jakby próbując ocenić jej zamiary. Kiedy Tomasz został poprowadzony do karetki, Aleksandra sięgnęła do kieszeni fartucha i wyciągnęła prostą, białą wizytówkę. Chwilę zawahała się, a potem zapisała coś odręcznie z tyłu. Podała ją Tomaszowi, który ledwo był w stanie unieść dłoń. Zadzwoń, jeśli będziesz czegoś potrzebował. Zawsze jestem. Zuzia, wciąż trzymając jego rękę, spoglądała raz na ojca, raz na Aleksandrę. Czy on wyzdrowieje? Aleksandra skinęła głową. Zrobię wszystko, by tak było, obiecuję. Gdy karetka skręcała w boczną ulicę, Tomasz zamknął oczy, a myśli wirujące w jego głowie nie były już tylko bólem. Pojawiło się pytanie, kim jest ta kobieta, która mówiła z takim przekonaniem, jakby znała jego żal? Co wiedziała o stracie, że potrafiła spojrzeć Zuzi w oczy z taką siłą? A jeszcze bardziej intrygujące było to jedno zdanie, które napisała na odwrocie wizytówki. Proste słowa, a jednak brzmiały jak obietnica, która mogła zmienić wszystko. Następny rozdział. Szpitalne milczenie i imię, którego nikt nie wypowiadał od lat. Tomasz zamknął drzwi mieszkania, które po raz pierwszy od wielu dni przywitało go ciszą. Powroty bywają złudne. Wraca się przecież nie tylko do miejsca, ale i do wspomnień, które to miejsce nosi jak blizny.
Gdy przestąpił próg, jego wzrok mimowolnie zatrzymał się na starym zegarze stojącym przy ścianie. Prezent ślubny od Marii. Nie chodził od tygodni. Tak jakby zatrzymał się tamten dzień, kiedy zabrakło jej głosu w tym domu. Szpital dał mu diagnozę, leki, kilka zaleceń, ale nie dotknął pustki, która w nim mieszkała. Położył torbę na podłodze i przeszedł przez korytarz, mijając pokój Zuzi, z którego dobiegał cichy odgłos nucenia. Przystanął. Śpiewała. Melodia była nierówna, ale rozpoznawalna, kołysanka, którą śpiewała jej matka. Nie minęła godzina, gdy z głębi poranka usłyszał delikatne pukanie. Otworzył drzwi i zobaczył ją. Aleksandrę. Miała na sobie prosty, szary płaszcz, włosy luźno spięte, twarz zmęczoną, ale pogodną. W rękach trzymała notatnik i małą torbę medyczną. Dzień dobry, panie Tomaszu. Jej głos brzmiał cicho, ale zdecydowanie. Przyjechałam sprawdzić ciśnienie i podać plan diety, tak jak się umawialiśmy. Tomasz otworzył szerzej drzwi. Nie musiał nic mówić. Jego milczenie było zgodą. Weszła do środka, od razu zauważając porządek, który był raczej wynikiem braku życia niż troski o czystość. Na stole przy oknie leżały rozwinięte plany budynków, rozrzucone linijki, cyrkle i fotografie. Zdjęcie Marii i Zuzi wyraźnie rzucało się w oczy, uchwycona chwila śmiechu, którego już nie było. Aleksandra przystanęła, wpatrując się w obraz, jakby próbując przypomnieć sobie, jak długo nie widziała Marii w takim stanie, wolnej, szczęśliwej, nieprzytłoczonej obowiązkiem. Jej wzrok na moment pociemniał. Odwróciła się w stronę wnętrza mieszkania. Zuzia, kochanie, przyjdziesz do mnie na chwilę? Zawołała cicho. Zuzia pojawiła się w drzwiach ubrana w gruby sweter, z włosami rozczochranymi po nocy. Przylgnęła do ojca, trzymając go kurczowo za rękę. Aleksandra kucnęła przy niej. Jak się czujesz, aniołku? Wszystko w porządku? Zapytała, dotykając delikatnie jej ramienia. Zuzia tylko skinęła głową, nie patrząc jej w oczy. Tomasz usiadł przy stole. Czuł się dziwnie bezbronny. Aleksandra rozłożyła ciśnieniomierz, ostrożnie owijając mu rękę. Masz podwyższone ciśnienie, powiedziała po chwili, notując coś w zeszycie. Za dużo stresu, za mało jedzenia. Musisz jeść regularnie. Praca nie ucieknie, a twoje zdrowie nie wróci, jeśli je stracisz. Spojrzał na nią z ukosa. Dlaczego tak się angażujesz? Zapytał cicho. Od 3 tygodni jesteś u nas codziennie. Pomagasz, opiekujesz się Zuzią. Czuję, jakbyś była Zamilkł. Aleksandra zamknęła torbę i usiadła naprzeciw niego. Bo wiem, jak to jest, powiedziała bez zawahania. Straciłam męża 2,5 roku temu. Nagle. Wypadek. Zostałam sama z dzieckiem. Też nie umiałam oddychać. Tomasz milczał. Kiedy zobaczyłam cię w tej sali, z twarzą wykrzywioną bólem i dzieckiem błagającym, żebyś nie umierał, zobaczyłam siebie, i jego, i moje dziecko. Zuzia odwróciła się w stronę fotografii Marii. Mama grała na pianinie, powiedziała niespodziewanie. Uczyła mnie. Tam są jej nuty. Aleksandra podeszła do biurka. Położyła dłoń na kartce z zapiskami Marii. Znałam twoją mamę, powiedziała po chwili, odwracając się do Zuzi. Bardzo dobrze. Byłyśmy przyjaciółkami. Tomasz podniósł wzrok. Co? Przyjaźniłyśmy się, gdy mieszkały jeszcze w Gdańsku. Dzieciństwo, młodość, potem wszystko się urwało. Dlaczego nigdy o tym nie słyszałem? Zapytał, marszcząc brwi. Bo twoja matka, Helena, nie chciała, żeby Maria utrzymywała ze mną kontakt. Odparła z ledwo skrywanym żalem. Zasiewała nieufność. Wysłałam listy, ale Maria nie odpowiadała. Myślałam, że mnie zostawiła, ale nie wiedziałam, że listy nigdy do niej nie dotarły. Tomasz wstał powoli. Czyli moja matka? Tak, Aleksandra kiwnęła głową. Maria próbowała się ze mną skontaktować przed śmiercią. Pisała, że musi coś wyznać, że żałuje, że chce naprawić. Muszę jechać do Gdańska, powiedział Tomasz bardziej do siebie niż do niej. Muszę się dowiedzieć wszystkiego. Aleksandra podeszła bliżej. Ale zanim pojedziesz, musimy razem pojechać do Sopotu. Mam tam obowiązki, a może znajdziemy coś, czego nie dostrzegamy tu w Warszawie. Tomasz skinął głową, czując, że decyzja już zapadła. Nocą siedział sam na kanapie, obracając w dłoniach starą kartkę, którą Maria kiedyś zostawiła w jego notatniku. Kilka słów, nie zapomnij, kim jesteś, wydawały się teraz wołaniem z innego czasu. Aleksandra modliła się w ciszy, stojąc przy oknie. Czuła, że coś się zbliża. Coś, co będzie wymagać odwagi od nich obojga. Tomasz prowadził spokojnie, skupiając się na drodze, choć myśli krążyły gdzie indziej. Każdy kilometr przybliżał go do miejsca, gdzie miały zapaść odpowiedzi albo wywołać nowe pytania. Obok niego Zuzia siedziała cicho, wpatrzona w krajobraz mijanych miasteczek i stacji benzynowych, które zdawały się być kulisami bardziej istotnych wydarzeń. Z tyłu, za siedzeniem Tomasza, leżała tekturowa koperta. Wewnątrz niej znajdowały się listy, które Maria napisała do Aleksandry. Słowa zamknięte w papierze, których ciężar wydawał się teraz niemal fizyczny.
Tomasz odnalazł je przypadkiem w starym albumie Marii, zasunięte między zdjęciami z wakacji nad Bałtykiem. Nie miał wątpliwości. Maria próbowała naprawić relację, którą ktoś inny celowo zniszczył. Zuzia, obracając muszlę w dłoniach, odezwała się cicho. Myślisz, że mama wiedziała, że ciocia ją szukała? Tomasz spojrzał na nią przez lusterko. Myślę, że sercem czuła i że chciała nam coś zostawić, coś więcej niż wspomnienia. Po kilku godzinach jazdy dotarli do Sopotu. Nie zatrzymali się nigdzie po drodze. Cisza była zbyt gęsta, by ją rozpraszać. Kiedy minęli znane Tomaszowi z dawnych lat skrzyżowania, wspomnienia uderzyły go z pełną siłą. Wspólne wakacje z Marią, pierwsze spacery z Zuzką w wózku, ich śmiech, zapach skóry po morskiej wodzie. Wszystko teraz wracało, ale z domieszką bólu. Zuzia, wpatrzona w okno, zauważyła znajome budynki. Niskie domy z czerwonymi dachami blisko portu. Uśmiechnęła się lekko, widząc drogowskaz z napisem Przychodnia rybaków. Tomasz zatrzymał samochód nieopodal plaży. Gdy wysiedli, natychmiast rozpoznał ją, Aleksandrę stojącą przy jednym z pacjentów, badającą tętno starego rybaka, który trzymał się poręczy pomostu. Ubrana w białą bluzę z emblematem przychodni, wyglądała na zmęczoną, ale skupioną. Gdy podniosła wzrok i zobaczyła Tomasza i Zuzannę, zamarła. Aleksandro! Krzyknęła Zuzia, rzucając się biegiem w jej stronę. Ciociu Alek! Dziewczynka objęła ją mocno, a Aleksandra w pierwszym odruchu odwzajemniła uścisk, lecz po chwili zawahała się. Zuziu, mój skarbie, powiedziała miękko. Tomasz podszedł spokojnie. Koperta była w jego ręce. Trzymał ją, jakby bał się, że wiatr ją porwie. Mam coś, coś twojego, powiedział cicho. Aleksandra spojrzała na niego pytająco. To listy. Od Marii. Znalazłem je w albumie. Nigdy ich nie czytałaś, bo nigdy do ciebie nie trafiły. Wyciągnął kopertę w jej stronę. Jej palce zadrżały, gdy ją przyjęła. Spojrzała na papier, jakby widziała ducha. Pisała? Naprawdę pisała? Wielokrotnie. Prosiła cię, byś wróciła. Żałowała tego, co się wydarzyło. Chciała odbudować waszą przyjaźń. Aleksandra usiadła na najbliższej ławce. Otworzyła kopertę. Pierwszy list był datowany na 3 lata przed śmiercią Marii. Jej charakter pisma był nieco rozchwiany, ale wciąż rozpoznawalny. Alek, nie wiem, od czego zacząć. Wiem tylko, że tęsknię i że pozwoliłam, by cudze słowa zniszczyły coś, co było najprawdziwsze w moim życiu. Tomasz usiadł obok niej. Milczał, pozwalając, by czytała. Listy odsłaniały dramat, o którym nie miał pojęcia. Helena, jego matka, celowo przechwyciła korespondencję, przekonując Marię, że Aleksandra zerwała kontakt.
To ona, kierując się niechęcią, podsycała konflikt, oddzielając dwie kobiety, które były sobie bliższe niż siostry. Ostatni list zakończony był słowami, które przeszyły Aleksandrę jak igła. Alek, jeśli nie zdążysz przyjechać, pamiętaj, że cię kocham jak dawniej. To może być moje ostatnie lato. Aleksandra odłożyła kartkę, zacisnęła powieki, jakby chciała zatrzymać łzy, ale one już płynęły. Ona mi wybaczyła, a ja przez tyle lat myślałam, że mnie nienawidzi, powiedziała szeptem. Zuzia podała jej muszlę, którą trzymała przy sercu. Znalazłam ją na plaży. To twoja ulubiona, prawda? Mama mówiła, że kiedyś zebrałyście ich całe pudełko. Aleksandra uśmiechnęła się przez łzy. Tak, pamiętam każdą z nich. Musimy zabrać te listy do Warszawy, powiedział Tomasz stanowczo. Pokazać je Helenie. Ona musi to przeczytać. Musi wiedzieć, co zrobiła. Aleksandra skinęła głową. Tak, ale zróbmy to razem. W drodze powrotnej panowała cisza, ale była to cisza inna niż ta, którą znali wcześniej. Pełna sensu, refleksji, wspomnień. Tomasz jechał, patrząc na drogę, lecz kątem oka obserwował córkę. Mama nas obserwuje, prawda? Zapytała Zuzia nagle. Tak, Zuziu. I myślę, że chciała, żebyśmy to zakończyli. Dziewczynka przytuliła muszlę do piersi. Ta przygoda też jest moja. Tomasz uśmiechnął się. Wiedział, że właśnie wypowiedziała coś, co miało znaczenie. A Aleksandra, zamykając listy z powrotem do koperty, spojrzała przez szybę na oddalający się Sopot. To nie był koniec. Wchodząc do mieszkania, które kiedyś dzielił z Marią, Tomasz poczuł, jak wszystko w nim drży. Każdy mebel, każda ramka, każdy oddech tego miejsca znał historię, której końca nigdy nie chciał usłyszeć. Ale dziś nie przyszedł po ból. Przyszedł po prawdę. Zuzia weszła za nim bez słowa, ściskając dłoń Aleksandry, która teraz była już kimś więcej niż pielęgniarką, była strażniczką wspomnień i mostem do zrozumienia. W drzwiach stała Helena. Cień przeszłości zaciążył jej twarzy, jakby minione lata nie były tylko czasem, lecz ciężarem, który zdławił wszystko, co mogło być piękne. Chciałam was powstrzymać, powiedziała, zanim ktokolwiek zdążył się odezwać. Ale to, co zrobiłam, było błędem. Nie wiedziałam, że będzie to miało takie skutki. Bałam się, że Maria mnie zostawi, że stracę córkę. Więc odsunęłam ją od Aleksandry. Tomasz nie odpowiedział od razu. Usiadł. Spojrzał na ramkę ze zdjęciem Marii, jakby czekał, aż to ona przemówi. Zuzia wyciągnęła z torby srebrzysty łańcuszek z połówką medalionu i położyła go na stole obok listów, które Aleksandra przyniosła ze sobą.
Dlaczego nigdy jej nie pozwoliłaś decydować? Zapytała Aleksandra, głosem nieoskarżycielskim, lecz pękniętym. Przecież Maria wiedziała, czego chce. Pisała do mnie, prosiła, a ty? Helena przysiadła przy stole. Jej dłonie zadrżały, gdy dotknęła medalionu. Myślałam, że ją chronię. Nie umiałam zaufać, nie umiałam pogodzić się z tym, że ktoś inny mógłby lepiej znać jej serce. Ale teraz, teraz wiem, że tylko ją raniłam. Tomasz spuścił głowę. Przez tyle lat trzymał w sobie przekonanie, że Aleksandra zniknęła z życia Marii przez dumę lub strach. Dziś widział, że to nie była jej wina. Helena, te listy, one mówią wszystko. Maria chciała, byśmy znów byli razem, byś ty, Aleksandro, była z nami. Zuzia pochyliła się nad stołem i połączyła obie połówki medalionu. Zatrzasnęły się cicho, tworząc jeden nierozerwalny symbol. To znak, szepnęła, że wszystko może się znów połączyć. W tej chwili w powietrzu uniosła się cisza, nie taka jak wcześniej. To była cisza przyjęcia, pojednania, miłości. Helena spojrzała na Aleksandrę z nową łagodnością. Maria ufała tobie bardziej niż komukolwiek. I wiem, że jeśli poprosiła cię, byś opiekowała się Zuzią, to dlatego, że wiedziała, że jej miejsce przy tobie jest bezpieczne. Aleksandra wyciągnęła dłoń, dotknęła dłoni Heleny, delikatnie, z szacunkiem. Już nie będziemy wracać do bólu. Teraz zbudujemy coś nowego. Wieczorem wszyscy usiedli przy wspólnym stole. Helena przyniosła herbatę, a Zuzia ułożyła na środku stołu medalion. Światło lampy odbiło się od jego srebrnej powierzchni, jakby blask Marii wciąż czuwał nad nimi. Dziękuję, że pozwoliliście mi tu być, powiedziała Aleksandra z głosem pełnym wzruszenia. Nie tylko jako gość, ale jako część was. Tomasz spojrzał na nią, a potem na córkę. To my ci dziękujemy. Za wszystko. Za uratowanie mojego życia i za przywrócenie Marii temu domowi, choćby w listach. Helena skinęła głową. Chciałabym was zaprosić do Gdańska za miesiąc. Na tej plaży, gdzie wszystko się zaczęło, chcę, żebyśmy zrobili coś dla Marii. Coś, co połączy nasze wspomnienia z nowym życiem. Zuzia podskoczyła z radości. Jedziemy, ciociu Alek? Aleksandra przytuliła ją mocno. Pojedziemy, kochanie, zawsze razem. Tomasz podszedł do okna i spojrzał na miasto. W tym jednym spojrzeniu zawarł przeszłość, teraźniejszość i coś jeszcze – przyszłość. Wiedział, że ten dom, który tak długo był pusty, wypełnił się na nowo. Nie tylko ludźmi, ale sensem. Tamtej nocy, gdy siedzieli razem na balkonie, Tomasz powiedział tylko jedno.
Chciałbym, żebyś została. Z nami. Na zawsze. Aleksandra spojrzała mu w oczy. Już jestem. I tak zaczęli od nowa. Bez Marii, ale z Marią w sercu. Bez tajemnic, ale z pamięcią. Bez strachu, ale z miłością. Zuzia zasnęła z medalionem w dłoni. A Tomasz i Aleksandra, trzymając się za ręce, wiedzieli, że to nie koniec historii, to jej nowy początek.